Witajcie, z tej strony Scorpion. Jesteśmy w wiosce Turint.
Witaj, mogę coś dla ciebie zrobić?
Nie. Hehe. Dobra, mamy tu kilka postaci. A, u tej babki już byłem. Zagadamy do Barasa.
Witaj, witaj!
Ono siema.
Pozwól, że się przedstawię. Jestem Baras. Sprzedaję najlepsze wozy w całej okolicy.
O, super.
Chciałbyś może kupić wóz w promocji razem z koniem?
Szukam części zamiennych. Potrzebuję koła do wozu.
No właśnie.
A, oczywiście! Sprzedaję też części. Koło, powiadasz? Mam tu jedno.
No.
Najszlachetniejszy dąb i najlepsza stal. Tylko teraz w cenie 25 sztuk złota.
Trochę drogo, ale wezmę.
Dobrze, wezmę jedno.
Proszę bardzo. Zapakować? To będzie prezent dla kogoś?
<laughs>
Że co? Nie, dziękuję.
Dobra. Jedną sprawę mamy załatwioną. Teraz pogadamy z George'em.
Kiedy zmarli powstali z grobów, moja żona i dziecko nagle zachorowali. Ludzie mówią we wsi, że to klątwa Lisza, ale ja znam prawdziwy powód.
Niedobrze. Podasz mi go?
Prawdziwy powód?
To sprawka barona.
Kogo?
Jakiego barona?
Wiele lat temu żył tu pewien baron. Należały do niego wszystkie ziemie wokół wioski. Nie miał jednak syna. Pewnego dnia uwierzył, że może żyć wiecznie, pijąc dziecięcą krew.
Aha.
Z Turintu zaczęły znikać dzieci. Aż pewnego dnia mój ojciec położył kres temu szaleństwu.
No i super.
Mów dalej, proszę.
Baron na łożu śmierci poprzysiągł mojej rodzinie zemstę zza grobu. Jak wielu innych szlachciurów został pochowany w krypcie króla królów.
Aha.
Jego zbrodnie niczego tu nie zmieniły. To na pewno on mści się z zaświatów.
Nie wiem, czy dam radę w to uwierzyć.
No właśnie.
Proszę, słyszałem, że przybyłeś tu z zamiarem wejścia do krypty. Zgładź też krwiożerczego barona, żeby moja rodzina znowu zaznała spokoju.
No dobra.
Zobaczę, co się da zrobić.
To tyle tutaj? Chyba nie. O, kogóż my tu mamy? Budowina.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Tak.
Pokaż swoje towary.
Może coś sprzedamy. Na pewno to. To. Moment, moment. Teraz sobie sprawdzimy. Czyli to też sprzedamy. Czy coś jeszcze? Okej, a łuk sobie zostawimy. Co ty tu masz, gościu? Jakiś lepszy łuk by się przydał, nie? Ile on kosztuje? O kurde. 4 kafle prawie. Ścierasz. To złodziejstwo w biały dzień. O, może tutaj coś nam się przyda. Czy ja wiem? To by było nawet spoko. O, ten hełm, ale nadal drogi. Nie, nic u niego na razie nie kupię. Dzięki, stary. Wiecie co, to teraz może byśmy się wrócili do tego sprzedawcy. Gdzie on jest? Mam nadzieję, że dobrze wybrałem. Pokonany wilczek. Zaraz, zaraz.
Nie w tą stronę szedłem. Jest.
I co? Masz już dla mnie nowe koło?
Trzymaj. Się ciesz.
Tak, proszę, oto umówione koło.
Och, świetnie! Teraz będę mógł ruszyć w drogę.
No ba.
Wielkie dzięki, naprawdę mi pomogłeś. Jak tylko dojadę do Turintu, zapraszam na zakupy. Będę miał wiele ciekawych towarów.
Świetnie.
Chętnie zajrzę. Do widzenia.
To co, przenosimy się do Turintu.
Krypta znajduje się na północ od targowiska.
Aha.
Droga do wioski rybackiej jest na południe stąd. Góry są na wschodzie.
Rozumiem, dzięki za podpowiedź. Gdzie by tu iść? No właśnie, gdzie? A, jesteś, gościu. Pokaż, co masz dla mnie.
Dobrze, że cię widzę. Chciałbym jeszcze raz podziękować za pomoc.
Nie ma sprawy.
Masz u mnie zniżkę na wszystkie towary.
Subcio.
Brzmi interesująco. Co sprzedajesz?
Nasiona roślin, wszystkie gatunki. Chcesz kupić?
Nasiona?
Nasiona?
Tak, nasiona. Rozejrzyj się. Każde gospodarstwo w okolicy ma własne poletko.
No tak.
Wszyscy potrzebują nasion, a czego innego byś chciał?
Czy ja wiem, zbroi, broni, artefaktów? O.
Potężnych magicznych artefaktów?
Nie, nie, nie sprzedaję takich paskudztw. Może masz ochotę na nasionka ziół?
Raczej nie. Masz w ogóle coś, co mogłoby mi się przydać?
No właśnie.
Czekaj, czekaj, mam pomysł. Jak wiesz, jestem wędrownym kupcem.
Dawaj. No.
Mam opinię najszybszego przewoźnika w całej krainie.
Mów dalej.
Wyglądasz jak ktoś, kto tak jak ja dużo podróżuje.
No trochę.
Myślę więc, że nie będziesz zawsze wszystkiego przy sobie nosić.
O co ci chodzi?
Do czego zmierzasz?
Możesz przechowywać przedmioty w moim wozie, oczywiście bezpłatnie. A ponieważ często się przemieszczam, równie często będziemy się spotykać w różnych wioskach i osadach.
Super. Miadzio.
Brzmi nieźle. Umowa stoi.
No.
Spróbować nie zaszkodzi. Nie zawiedziesz się, masz moje słowo.
No dobrze, spróbujemy.
Okej.
Witaj, w czym mogę ci pomóc?
Nie, nic. Tak tylko wpadłem się przywitać.
<laughs> No właśnie. Dobra, my tu gadu gadu. A akcji do przodu nic się nie posunęło. Idziemy tu.
Chyba jesteśmy nie tam, gdzie trzeba.
To znaczy...
Chyba jesteśmy nie tam, gdzie trzeba.
To nie mogę tam iść?
Chyba jesteśmy nie tam, gdzie trzeba.
Ej.
Chyba jesteśmy nie tam, gdzie trzeba.
Powtarzasz się. Tam nie mogliśmy iść. U. Ktoś ty. Darius.
Szukasz rady, mądrości? Tutaj znajdziesz jedno i drugie.
Super. Co? 10 tysięcy sztuk złota. Dawaj towary, co tam masz?
Pokaż swoje towary.
Tak oto wygląda tutaj mapa. Tyle terenu, przepraszam, już odkryliśmy. Tu przydałoby się iść, nie? Ale co my tutaj robimy dalej? Tak krążymy. I nic poza tym. U. Bogdan.
O ja nieszczęsny. Nie mogę wrócić do domu. Nie wrócę już nigdy.
No właśnie, czemu nie możesz?
Czemu nie możesz wrócić do domu?
Bo stchórzyłem. Zachowałem się jak ostatni tchórz.
Oj tam, oj tam.
Powiedz, w jaki sposób stchórzyłeś?
Zostawiłem ich na pastwę losu. Żonę, syna.
Jak mogłeś?
Powiedz dokładnie, co się stało?
Wczoraj w nocy usłyszeliśmy hałasy dobiegające z opactwa. Razem z żoną, stajennym i pokojówką uciekliśmy. Ale nie było z nami mojego syna.
I?
I co dalej?
Żona pobiegła z powrotem, a ja byłem przerażony. Uciekłem, aż dotarłem tutaj. Teraz pewnie oboje nie żyją.
Nie no.
Twoja żona żyje, a syn jest cały i zdrowy.
Skąd to wiesz?
No właśnie, tutaj mam dla ciebie niespodziankę.
Bo go uratowałem.
Uratowałeś mojego synka? Och, dziękuję. Jak ja się odwdzięczę. Odwiedź nas kiedyś w gospodarstwie. Może znajdę coś, co mogłoby ci się przydać.
No ba.
Chętnie skorzystam z zaproszenia.
No i gościa nie ma. Tu idziemy. Obadamy terenik. Krówki. Jest laska. Kalia.
Mój mąż robi interesy z krasnoludami, które mieszkają na północny wschód stąd. Handel idzie mu nieźle, ale powinien był wrócić już kilka dni temu, żeby tylko nic mu się nie stało.
Spokojnie, kobieto.
Poszukam go, gdybym przypadkiem był w tamtej okolicy.
No. To idziemy. Gdzie? W prawo. Mykamy, mykamy, mykamy. I mamy chłopczyka Radka.
Dziś jest rocznica śmierci mojej mamy.
Przykro mi.
Co roku kładę na jej grobie kwiaty, ale teraz strażnik nie chce mnie wpuścić na cmentarz. Mamie będzie smutno, że nie dostała kwiatków.
No fakt.
Mam jej zanieść od ciebie kwiaty?
A mógłbyś? Proszę, zebrałem ładny bukiecik. Przekaż jej też ode mnie pozdrowienia.
Nie ma problemu.
Dobrze.
Tylko gdzie jest ten cmentarz? To pole. Czyżby kolejna postać?
Tak. Ranko.
Ej, co ty tu robisz? Nawet nie myśl o odrywaniu od pracy mojego stajennego. Ten leniuch nie zasłużył jeszcze na przerwę.
No właśnie.
Nie jesteś dla niego zbyt surowy?
Ba, teraz takie czasy, że nigdy dość bata na tych rozwydrzonych szczeniaków. <laughs>
<laughs> Pomówmy z nim. Heim.
Przepraszam, nie mogę rozmawiać. Mam robotę.
Czemu wzdychasz?
To nic.
No powiedz, no.
Oj, wyduś, że to z siebie.
No, więc słuchaj. Jest taka jedna. Całe tygodnie zbierałem się w sobie, żeby się do niej odezwać. Teraz umówiliśmy się na spotkanie, ale ten sadysta nie chce mnie puścić.
Rozumiem.
Mów dalej.
Jeśli się nie pojawię, ona już nigdy się do mnie nie odezwie. Wykręcanie się pracą raczej nie przejdzie.
No tak.
Ejże, a może mógłbyś jej coś powiedzieć, tak żeby nie była na mnie zła?
Chcesz, żebym skłamał w twoim imieniu?
No właśnie.
No, nie do końca skłamał. Może trochę podkolorował.
Aha.
Proszę, ona czeka na mnie na placu targowym.
Pomogę ci, ziomal.
Dobrze. Zobaczę, co się da zrobić.
Dziękuję.
Na razie.
No, miłość w końcu nie wybiera, nie? To co, wracamy się tutaj na ten plac targowy. Przyznam, że spory ten Turint. To ona? Nie. Idziemy dalej. Gdzie jest ta laska? No właśnie, gdzie? To ty?
Witaj, mogę coś dla ciebie zrobić?
To ty.
Czekasz tu na Heima?
Tak, czemu pytasz? On przyjdzie, prawda?
Obawiam się, że coś go zatrzymało.
Co? Że jak?
No.
Co to ma znaczyć? Czekam tu prawie całą wieczność, a teraz on mi przez posłów mówi, że nie przyjdzie? To jakiś żart?
No dobra, co tutaj mu... Jej, przepraszam, powiedzieć? Jak myślicie?
Chyba powiem jej to trzecie.
Jego odwaga ocaliła mi życie.
Odwaga? O nie, nie dam się nabrać. Powiedz mu, że mam dość wysłuchiwania jego zmyślonych opowieści.
Ej, nie dała się nabrać, no. Co za menda. No to mamy mały kłopot. Idziemy mu dać tą wiadomość. Nie za fajną. Ej, nie tu, no. Tak będę teraz biegał w tą i z powrotem, w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. Co zrobić?
No i? Rozmawiałeś z nią?
Tak, owszem.
I co? Co jej powiedziałeś?
Prawdę.
I co powiedziała?
Powiedziała, że więcej się nie zobaczycie.
O nie. Och, proszę, zostaw mnie samego.
No.
Przykro mi.
No to chyba coś sprałem.
O nie. Och, proszę, zostaw mnie samego.
Przykro mi.
No nie udało się, trudno. Wrócimy jeszcze raz na tamten plac. A może i nawet do kamienia runicznego. Zobaczymy.
Mamusia mówi, że panowie z bronią są tu, żeby nas bronić. Ty też będziesz nas bronił?
Okaże się. Jest kamień. Okej. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!